Trzymaj się, bo to pielgrzym.
Fucker.
To jest ten znak?
Nie.
No, zostawimy filmik, nie? Niech jebnie.
Haker, chodź tu.
Fajny krótki, nie? Ten znak.
Żeby dupać, kiedy ręka urwiesz.
To wojna, kurwa.
A już myślisz.
Pa.
Leci, pa, tam w tamtą stronę.
Je, pa.
Uuuu.
O kurwa.
Pa, jeb, na blok. Na budynek.
Pa, ja pierdolę, pa.
Tu.
Ciul, pa. Aż się zol zaczął, nie?
Co?
Aż się zol zaczął, nie?
O.
Zajebiście było.
Ty, ja pierdolę, był mnie nie ma, nie?
Dobrym w tym filmie 2012, kurwa.
No. I to by było na tyle dzisiaj, nie? I mogę iść do domu.
Nie no, ta chmura jeszcze podpisz to, nie?
Ty, ja pierdolę.
Tu się wszystko kipło tam za płot te. Tu się wszystko.